Cześć, Szymon z tej strony, witam na moim kanale. W kolejnym odcinku Komiksy ze strefy powiem kilka słów o komiksie Dni, których nie znamy. Autorstwa Timothée Le Boucher, wydawnictwo Non Stop Comics, wydawnictwo oryginalne Glena. Cóż to jest za komiks? Obyczajowy, interesujący, intrygujący, ciekawy. I na tym mogłaby się skończyć moja recenzja, ale powiem coś więcej. Wyobraźcie sobie, że żyjecie sobie normalnie. Macie swoją pasję, swoich przyjaciół, swoją partnerkę, znajomych, rodzinę. Żyjecie, ćwiczycie, trenujecie do jakiegoś zajęcia. Załóżmy, że jesteście śpiewakiem i trenujecie do śpiewu. Albo jesteście tancerzem, trenujecie do śpiewu. Któregoś razu budzicie się i wszyscy wam mówią, że chwila, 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 czemu wczoraj cię nie było? Jak to? Straciło się jeden dzień. Straciłeś jeden dzień i nie pamiętasz z tego nic. W miejscu, gdzie pracujesz, nagle zaczynają ci robić wymówki, problemy, czemu nie przychodzisz do pracy. A ty ni w ząb, ni w oko nie jesteś w stanie ocenić, dlaczego w pracy cię nie było i dlaczego spałeś cały dzień. Twoja dziewczyna też mówi, że się nie odezwałeś wczoraj, nie wiesz, co się dzieje. Sytuacja zaczyna się powtarzać. Nie wiesz, co się dzieje. Gdy wtem okazuje się, że w tym ciele nie jesteś sam. Jest ten drugi. Ty jesteś śpiewakiem, tancerzem, czy jakąkolwiek inną pasję masz, zawód, zajęcie, zainteresowania. Ten drugi jest kimś zupełnie innym. Dzielicie to samo ciało, poruszacie się inaczej. On ma inne zainteresowania, inne nawyki żywieniowe. Jak tu pogodzić? Właśnie. Jak to wszystko sensownie zrozumieć? Komiks jest w dużej mierze o tym, ale i nie o tym. To jest komiks o przemijaniu i wszystko, znaczy między innymi o przemijaniu. Wszystko macie z perspektywy swojej, tego pierwszego. Z perspektywy tego drugiego wiecie tylko, że istnieje, że coś robi. O tym, co robi, dowiadujecie się z wypowiedzi innych, czyli w żadnym momencie w tym komiksie nie jest, nie wiecie tak naprawdę w tym komiksie w ogóle, no bo to jest tak, jakbyście byli wy nie wiecie, co robi ten drugi. Może wam ktoś powiedzieć, przekazać, może to być nagrane, ale to nie będzie wasze doświadczenie. I tak będą mijać dni naprzemiennie. Właśnie dni, których nie znamy.
Wyobraźcie sobie to, a powiem wam więcej, że ta historia, to co wam powiedziałem, to później się zaczyna robić jeszcze, jeszcze ciekawiej. Pewne reguły ustanowione odnośnie tego, kto jest kiedy, na ile, ulegają pewnym zmianom. A pod koniec historia mocno, mocno ewoluuje. I zakończenie w tej opowieści jest dla mnie bardzo, bardzo klimatyczne, bardzo dające po głowie, ciekawe i chciałbym przeczytać opowieść z perspektywy tego drugiego. Czy ona jest możliwa do zrealizowania? Nie wiem, bo mogłaby być trudna, ale z perspektywy mnie, tego pierwszego, to co wiemy o tej historii jest niesamowicie. Skłania do przemyśleń, przynajmniej dla mnie było sporo takiej nostalgii, zastanowienia się nad właśnie przemijaniem, to co już tak napomknąłem wcześniej. Ile dni tracimy, gdzie że nie wiemy, co robiliśmy. Zdarza się. Ten dzień, nic nam się nie chciało, spaliśmy dłużej, coś tam pooglądaliśmy na YouTubie i później wieczorem kładąc się znowu spać, masz wrażenie, że nie zrobiło się nic mądrego, nic konkretnego, tak po prostu przeleciał dzień i no, jakoś przeleciał. Tu faktycznie te dni uciekają. W naszym życiu też dni uciekają, zmieniają się. To jest bardzo frapująca lektura. Naprawdę, naprawdę warto się z tą historią zapoznać, bo daje te refleksyjne czasy przemijania, daje, zasiewa wątpliwości. Naprawdę jest ciekawe. Nawet postacie drugoplanowe. Nawet postacie drugoplanowe mają swoją rolę i nad ich postawami też można się zastanowić, czy jesteś ty pierwszy, ten drugi, rodzina, przyjaciele zmieniają się, ewoluują, jakoś sobie radzą z tą nietypową sytuacją. Kapitalny komiks. Kapitalny. Warte przeczytania, warte przemyślenia i bardzo dobre zakończenie w mojej opinii. W końcu od tego autora dostaję zakończenie takie, które powinno być, które teoretycznie odpowiada na pewne pytania, ale daje podkrętkę, odwraca pewne, czy zasiewa kolejne wątpliwości, pozwala na interpretację, na zastanowienie się, które daje radę w moim odczuciu. Zachęcam do przeczytania tego komiksu, zachęcam do jego zakupu, jeżeli nie możecie go wypożyczyć nigdzie. Naprawdę wartościowa rzecz. Wydawnictwo Non Stop Comics wydało naprawdę, naprawdę sporo. Zrobił naprawdę dobrą robotę. Jeżeli mieszkacie w Bielsku-Białej lub w okolicach, zachęcam do udania się do sklepu komiksowego Strefa Komiksu w Bielsku-Białej przy ulicy Gazowniczej. Na pewno jest tam ten komiks, jest także wiele innych, które możecie sobie powybierać i ewentualnie zakupić. Z mojej strony to by było tyle. Naprawdę dobry komiks. Trzymajcie się. Do następnego razu. Cześć.